Dzień dobry. Witam wszystkich aktualnych i przyszłych kolekcjonerów na moim kanale YouTube, na którym, tak jak zapowiadałem, w ciągu sześćdziesięciu sekund będę mówił o ciekawych rzeczach dziejących się na rynku kolekcjonerskim. Dzisiaj, ponieważ pora wakacyjna, zapraszam wszystkich, którzy przebywają na południu Polski, abyście Państwo odwiedzili Starą Lubowlę. Tamże w prowincjnym domu prezentowana jest wystawa prac Andy Warhola. Do tej wystawy przeniesiono prace z jego podstawowego muzeum znajdującego się w Międzylaborcach. Wystawa jest świetnie zorganizowana, z bardzo ciekawą inscenizacją i zachęcam wszystkich Państwa do jej odwiedzenia. Równocześnie przypominam, że na mojej stronie kolekcjonerstwo kropka p l informuję o aktualnych aukcjach ze szczególnym uwzględnieniem ciekawostek, które mogą zainteresować kolekcjonerów. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie Państwo mój kanał, w którym będę, w którym znajdziecie wiele ciekawych informacji dla kolekcjonerów.